Znowu przeleżałem dzień, tracąc przy tym swoją głowę. Po kątach siedzi cień, który nawiedza mnie co dzień. Ona to mój lek, który miał leczyć me fobię. Ona to mój lek, niweluje paranoję. Znowu przeleżałem dzień, tracąc przy tym swoją głowę. Po kątach siedzi cień, który nawiedza mnie co dzień. Ona to mój lek, który miał leczyć me fobię. Ona to mój lek, niweluje paranoję.
Znowu przeleżałem dzień, nie spałem całą noc. Czułem się najlepiej, kurwa, kiedy poznawałem ją. Nie wiem, gdzie jest sens i gdzie popełniłem błąd. Ona była przy mnie, no a teraz jest daleko stąd. Teraz jest daleko stąd, nie wiem, co zrobiłem źle. Co mam zrobić, żeby życie znów nabrało jakiś sens? I znowu smutek, bo świat taki jest. Pustka niszczy z dnia na dzień. Co mam zrobić? Jestem sam cały czas, cały świat niszczy mnie, ale jak ja mam pogubiony znaleźć szczęście i czuć się najlepiej, jak nie ma tu ciebie.
Znowu przeleżałem dzień, tracąc przy tym swoją głowę. Po kątach siedzi cień, który nawiedza mnie co dzień. Ona to mój lek, który miał leczyć me fobię. Ona to mój lek, niweluje paranoję. Znowu przeleżałem dzień, tracąc przy tym swoją głowę. Po kątach siedzi cień, który nawiedza mnie co dzień. Ona to mój lek, który miał leczyć me fobię. Ona to mój lek, niweluje paranoję.